Reczka. Już ja to czuję. Ale zapach.
<laughs>
Czuję, pięknie pachnie.
Nie stopą.
<laughs>
<laughs>
Lepiej bym tego nie ujął, tak?
To jest twój favorite flower.
No w sumie, w sumie latem, bo oni takie świeże stópki mają.
Tak, dokładnie takie.
<laughs> Chyba kurwa ziemią.
O runie leśnym. <laughs>
Przepraszam, Kelvin. To, to jest, zaraz ty kciuka w dół dostaniesz. A, dobra, to pokazuję kciuka, że jest.
Teraz te zastrzały, to... Pyk.
Obiad?
Nie jestem głodny.
O kurwa, ja jestem. Jeszcze pić mi się chce. A miałem gdzieś rękę, o. Palona. Dobra, nic mi nie będzie chyba. Trochę węgla nikomu nie zaszkodzi. Dobre na brzuch.
No.
No te kłody się nie...
Zapierdalaj tam kopciuchu. O kurwa, na chałupę poleci.
Słuchaj.
O kurwa!
Chyba.
Uuu, a mnie <laughs> drzewo chroniło.
Słuchaj, qqrYq, jak ci nie pasuje, to tu, tu za bramą jest piękne twoje miejsce. Dla cały czas przybiegają.
Ła, dostałem. Zaraz ginę.
Cały czas przybiegają tutaj.
<laughs>
Także wiesz, także zastanów się.
Zły stan zdrowia.
Patrz, skaczą. Chłopaki, my do roboty?
Ta, to nowa ekipa.
Jeszcze damy jeszcze, damy szansę jeszcze temu, nie? Czekaj, a czy jak ja? Gdzieś miałem, gdzieś miałem tą.
Czemu ty klękasz pod kłodą?
<laughs>
No
Kurwa. <laughs> Boże, jakie to radio jest głośne, ja jebie. <laughs>
O kurwa! Ratunku! Ratunku! Mamy chłopa w domu! Pomocy!
Ej, bo nam chatę niszczy. Wyłącz to radio, debilu.
Mamy.
Zobacz. Tutaj. Chodź.
Czekaj, czekaj, noga, ręka, ręka.
Zobacz. Tu. Na części leży gość.
Wow, oparzyłem się, kurwa.
Gdzie on jest? Gdzie ty mówisz?
Tutaj.
A to właśnie, on mi, on mi potrzebny był cały.
Ale ja się dalej palę.
A to nie wiedziałem. To jest cygara!
Zły stan zdrowia.
W sensie takim całym mi potrzebny, że ja ten, że... O kurwa, znowu pierdoliłem rękę.
A tego czego nie mogę wyjąć? Może uderzyć muszę. Nie! Kurwa, problem.
Ty! Patrzcie. O jaja.
Ej, jak to teraz?
Głowa, leży, głowa leżała tam przy suszarkach i jakiś ptak poleciał i zabrał.
<laughs>
To spadnie.
Kur.
Co ty, co ty robisz?
Co?
Którego tu budowlę jakieś stawia dziwne.
Czekaj, bo uciąłem w pół, kurwa, nie to.
Kamień ci na łeb rzucił drzewo i co tam?
Dawaj go, kurwa, potrącę go. <laughs> Pada na kamień, chuja go potrącę.
Mm.
<laughs>
No to jest cała belka. No i teraz jak ten, to nie mogę tutaj zrobić na górę chyba.
Dobra, spierdalam zrobić jedzenie. Może jeszcze wrócę, może nie wrócę, zobaczymy.
Co to jest?
Ja, ja teraz muszę coś zjeść.
Ani Hannibal.
Ten.
Czemu go nie zepsuł?
Podchody robi. No bo jedzonko daje.
Dobra. Tyle co mam, to będę próbował tutaj pobudować, no. Ale tutaj już nie mogę. Dziwno.
O. Nie możesz.
Dobra, to przesuniemy. No bo schody chciałem na górę zrobić, tak jakby. Ale jakoś tak... Nie mogę postawić właśnie tam belki tej skośnej, jak jest ściana już.
Jak ściana jest to tutaj gdzieś, czy co?
No tutaj nawet, o. Widzisz tego? Na dół.
Tutaj można belki postawić. A czemu z tej nie można?
No, tu, no na skos tutaj, o, no nie? Żeby tu schody zrobić.
No, nie, bo ja, bo ja widzę, z tej można, wiesz? Z tej, tej, z tej można postawić, ale nie wiem, czemu z tej nie można.
Dobra, zaraz tu się wykminia innego.
A, no bo to czekaj, bo tu jest ten. Ewentualnie zawsze możesz, ale nie, to schody. Wiesz co, może schody przez to, gdzie można, wiesz co? Podejrzewam, że o to jest na górze zrobione ogólnie, nie?
A, no właśnie dlatego przesuwam wszystko tutaj. Zaraz coś tu.
Tak, to jest tego. Dobra, ja też zapisuję grę. Nie wiem, czy, nie wiem, czy, czy Kazik zapisał.
Okej. Nie wiem. <laughs> Naszą chatę będzie trzeba rozpitolić. Nie. To tu. Uciekaj z tym. Małpiszonem. No to jakiś krótszy taki konus. On podpalił się, debil. Leż se to.
Boże, ale to drzewo się ściną. Hmm, mogłem mnie na chałupę w sumie. Hm. Będzie trzeba zaraz jakiś tu nocleg ogarnąć. Właśnie pod którym są może jakieś ta... Namiot, małe ognisko. O, jakiś się pali gamoń. Dzięki. Konstrukcje z patyków, wzmocnione, płoty. A jakieś takie domowe rzeczy? Czekaj, zmień tryb. Schronienia, meble. Dywan, meble, meble. O, łóżko. Łóżko z patyków. No. Coś się jara. I nie mam patyków. Zebrano patyk. Szkoda, że od razu nie pokazuje, ile mam. O. No cześć. Masz fajne trzy nogi. Ej, mięso nam zjadło. Odczuwasz pragnienie. Co tu się wydarzyło? Co to rozdupił, kurno? No nie. Nie wierzę. To pewnie gamonie. O, i są drzwi. Elegancior. Tu bym zrobił w ogóle wejście do chaty też. Tylko ten nasz... Mogę to... O. Dobra, kto potrzebuje schronienia? Nie wiem w sumie, czy jak chłopaki to napisali, <laughs> to powinienem to niszczyć.
Nie powinieneś.
To?
Raczej nie powinieneś. A czy słuchaj, yy, ty nie masz pewnie zapisu gry.
Ja se łóżko zrobiłem. <laughs>
A, a, no to dobra. Jak łóżko jest ten, to tak nie ma tego znaczenia.
Fadus się pytał, czy idziesz na FIFA.
Nie, mam spotkanie biznesowe, tak, to słuchaj, yy, w kuchni dzisiaj pracowałem, nie wejdą.
No tak, tak, ja właśnie o tym mówię, no nie? Że nie będą nam się tutaj krzątać. No widzę, Kalvin, no, pokazujesz paluchem.
No, gdzieś tam są.
Wcześniej, wiesz co, tamta chodziła. Idź stąd. Łachmy to.
On ta, ona będzie, ona będzie przychodzić przez długi czas na razie, póki, póki się nie oswoi z nami.
O, nie, na pewno wiesz co, no to tak jest pewnie, że na zmianę ona przychodzi, później oni przychodzą, no nie?
Ale,
I tak.
ale ten, yy, ona jest spoko.
Ja wiem, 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 wiem.
Ona, po, ona potem będzie u nas zostawać, nie ogólnie. Tylko właśnie wiesz, jak masz siekierę, ona się boi.
No, a później tam broń można dać, coś tam, coś tam, no nie?
No tak, broń najlepiej dać, dać zawsze shot, shotguna,
Jakiś się nadziera.
bo ona ma, on, ona ma nie, nieskończone ammo. To przez środek. Ale gdzieś ona musi być, skoro ten. A, ona stoi, dobra. Już ją mam. Bo ona tutaj ten.
No bo tu jakieś są rzucone pale.
Czekaj, a nie, to nie jest, nie jest ba. Właśnie bar powinien gdzieś tu leżeć, ogólnie to że się skoczył. Bo...
A, no ja tu mam, o, na ziemi.
A, każdy <laughs> zabrał go.
A, on wszystkie, wiesz co, bo ono jak ma do noszenia, to nie wszystkie kradnie <laughs> i układa tam. Więc jak się zagapisz, to...
Ty, ale wiesz co? Powiem ci, no jestem dobrym kucharzem, tak? Traf, trafiłem w tego. Trafiłem w tak akurat jak drzewo spadało. I tak tu leży zdechły.
<laughs>
Mam z niego mięso.
Elegancko. Bo jestem w połowie głodny.
Dobra, tutaj. Tutaj mamy tak. Czaszkę. Ja muszę tą głowę wyrzucić w ogóle z porku. Bo tylko trzymam, ona, ona już dawno, już ona dawno zgniła.
A z tych głów, to z tych czaszek to jakieś tam pochodnie można, no nie? Coś tam.
Tak, ogólnie pochodnie.
Widziałem.
Czekaj, to będzie.
No ja tu bałagan narobiłem taki, że...
No właśnie. Znaczy, to wiesz co, o, chodzi o to, ten, żeby... Yy...
Nie no, który to popsuł, kurwa, zabija. Karol.
Kalvin do, Kalvin do ciebie tam, chyba ciebie tam szukają.
Karol.
Co, ja nic popsułem. Co się dzieje?
Czemu ci wynosi stamtąd, kurwa, te kłody wszystkie?
A, już nie wejdziesz do tego domu. <laughs>
Słuchaj, pamiętaj, że mam jeszcze granaty.
Ha, ha, ha. Hello. <laughs> Z tyłu też nie. <laughs> Zamknąłem. <laughs> Wiedziałem.
Chyba nie.
Nie, nie było zamknięte? Nie, nie.
Ten. E, no to tak, ale ogólnie, bo ty jak tego, jak e, im mniej tego snu masz, to masz tej potem mniej energii.
Wow.
Chyba to drzewo tak daleko leci.
Ja myślę, że Karolek przypierdolił energy drinka, bo tak szybko mówi dzisiaj.
<laughs>
No już dwa, już dwa dzisiaj wypiłem.
A i speedrunuje, kurwa.
Jeszcze ten, jeszcze, jeszcze mam tu trzeciego. Stoi przy mnie. Nie wiem, czy go pić.
Ej, kurwa, zbugowaliście mnie w deskach.
<laughs>
Stałem w chacie i nie mogę wyjść.
No, słuchaj.
<laughs>
No, sorry.
Ale kamienie spod spodu mogę pozbierać.
<laughs>
No, wy, wy, zbieraj i wy...
Fundamenty. Wyłaź. Wydupiaj.
Co to kurwa, kojo? Ale kojo.
No.
A dla mnie nie ma, brakło.
Ale nie, bo nie wiedziałem, że może być jedno. Myślałem, że ten i zacząłem budować kolejne.
Dobra, dobra, to już sobie dwóch urządzili.
A, nie było cię. Karol mówi, buduj dla nas tylko, on będzie spał na ziemi, razem z Kelvinem się przytulą. A mówię, dobra. <laughs>
Tak było, nie zmyślam.
A ja wam auto przyprowadziłem. A gdzie garaż będzie?
Słuchaj.
Gdzieś tam na zewnątrz zbudujemy.
O kurwa! Czemu mi, ole dał, czemu dał mi w ryj?
Więc co kobietę bije. I to naszą.
Kto? Kto, kto bije?
Ty nie, nie pobiłeś?
Nie! Podszedłem na skórce, dał mi w twarz dmuchnął.
No.
Co jest kurwa? Czemu nie mogę odłożyć na tą blaszkę kurwa drewna? Ja to kurwa permisji nie mam, <laughs> kurwa serwer.
Może ta.
<laughs>
Ej no kurwa, what the fuck? Czy to są jakieś połówki?
Może
Może się coś zbugowałeś. A ta, bo to są mniejsze.
połówki, połówki nie odłożysz.
Poucinane. To, to co na ziemi tu leży, to to wszystko syf taki.
A co ta baba chce od nas? Mamy ją zabić, czy...
Co?
Co?
Nie, nie, z Wiktor... Wiktorię zostaw.
To jest nasza dupera. Ma trzy nogi, trzy ręce, także wiesz, akurat nas trójka.
Bo za kobieta. Pojadę, pojadę na każdego. O kurwa, ała!
<laughs>
Ej, mam mięsko z królika. I trofeum. Jebnę ci kurwa gołą królika w głowę, chcesz? <laughs>
Słuchaj. E...
Nie, nie tu. Kurwa.
Bo budowniczy. Gdzie ty biegniesz, Matyldo?
To?
Zaraz czekaj, zaraz magazynier tam przyjdzie do ciebie. Ten, który chodzi. Już, już dla kukuryka, ja nie,
Ty?
A.
dla kukuryka już, dla kukuryka wrzucałem na górę.
<laughs>
Musisz się śpieszyć, bo już idzie.
Już zaraz, zaraz, zaraz Kalwin przyszedł.
<laughs> To już idzie. <laughs> Śpiesz się.
Chwilę, nie? Już odszedł, kurwa. Moment. Już, już idzie do was. Już tam idzie.
<laughs>
Moment, moment i jest.
Jak to kurwa? Jak to kurwa, moje kłody? Ej, ale czemu ja tu nie mogę zabudować do ściany normalnie? O, cześć, coś było? O, o teraz. No widzisz, trzeba dobrze podejść do tematu. Kurwa, trzeba go zamknąć w jakimś kojcu na czas budowy chyba.
Nie wiem, czy wie, znaczy wiesz, słuchajcie, na czas budowy to można, wiesz, no można tak zrobić, żeby on od, od, odpoczął, nie?
Można mu dać zadanie inne, no nie?
Albo żeby jedzenie przynosił.
To, to po jedzenie. Chcesz ich ubić?
O wow, ale dostałem kłodą, <laughs> kurwa.
O kurwa. <laughs> Ale, ale mu kąta wyjebałem.
Idealnie podszedłem.
O, i zabiłem ptaka. Jak leciał?
No, rzeczywiście leży koło mnie. Ale nie mogę go. Nie. Padł na ziemię. Tylko niżej. Jak tam te kłody?
Nie ma. Bo, ej, bo mamy oblężenie.
Ty, a ten Jurek to nosi te? Nosi te głazy?
Właśnie nie wiem, gdzie on jest w ogóle.
Kurwa.
Gdzie on jest?
No i wszedłem w ognisko.
<laughs> Kazia Jukę się pali.
Chciałem kurwa mu ciało skończyć.
Słuchaj.
<laughs> Wow.
Jak wszyscy to wszyscy.
Tak ona tam się nic nie dzieje z nią i tak.
Gdzie jest ten małolat, kurno?
Trzeba, wydaje mi się, że trzeba całe ciało wciągać do ognia, żeby się zjarała głowa, albo głowy nie odcinać.
Ej, widzicie go gdzieś?
Lewina?
No?
Nie.
Gdzieś tam chodził, on gdzieś, gdzieś za tym był. Gdzieś, gdzie przy... Mimiga przy, przy, przy Kaziku, może gdzieś leży w ogóle.
No ale właśnie ja go nie widzę nigdzie.
Może wpadł pod ten.
Alwin? Jest Alwin tu. Tutaj siedzi, je, zobacz ta debila.
Gdzie?
<laughs>
<laughs> Co za łeb?
<laughs> Mówi, mówiłem, że gdzieś wpadł.
Nie no, wyjąłem jakąś deskę teraz przez tego. No, no trzeba to zabudować.
Może, może myślę, że toaleta tam jest. Ty, zobacz, czy coś nie narobił.
Zasłał łóżko.
Wyłaź stąd.
<laughs> To bardzo dobrze, no nie bał się.
<laughs>
Wyszedł. Co za łeb. A, bo...
To mówię, to te...
Bo był kamień pod y, tym.
I on kamień chciał po...
Poszedł zebrać.
Tak, ja poszedł zabrać ten kamień, kurno.
<laughs>
To trzeba zabudować ogólnie chyba, tak? Bo on będzie tam cały, bo te kamienie będą tam się respić, nie? Łazy. Będzie tam chodził cały czas.
Nie idę to zabudować właśnie. A, nie mogę tego. To jest to gówno, co tutaj ten, próbowaliśmy.
Uczą, uczą grać cały. O kurwa, drzewo gdzie są są lepiej trzeba. U, u.
Padus jest trenerem, tak?
No, czacza jego zawodnikiem.
Nie, no wiesz.
<laughs>
Wiesz,
<laughs>
<laughs>
Padł z tego, co on wiem, to on, on u nich chyba bardziej na bramce stoi cały, cały czas.
Tam robisz sufit i dopiero tam wyżej jeszcze piętro.
A to nie będzie sufit.
O co chodzi?
No, tu muszę zrobić, bo żeby porobić to, to widzisz to? O, małe.
No.
To musisz porobić tutaj belki, żebyś mógł te belki usunąć w środku.
A.
Więc muszę pierw porobić te, wiesz, rzeczy dookoła. O, widzisz, i teraz mogę to usunąć.
Ale głupie.
Tak, to jest trochę głupie, nie? W tym. Ja nie wiem, czy to, nie da się do tego, wiecie, modów ściągnąć, nie? Ogólnie.
Ej.
Mm-hmm. Kurde, tylko nie wiem, czy jest sens tu podłogę robić. Czekaj, a jakie są dachy?
Kurde, ale bym się zabił.
Podstawowa ściana, drzwi, okno, stopień. Dach. I co, dach, że z takich płaskich? A nie da się dachu pod skosem zrobić?
Da się, tylko to jest łatwiej tylko tak, jakbyś robił słupki pod skosem, to musisz ten, musisz ten układać po prostu i na płasko.
A drewniana rampa po prostu.
Nie, nie jak schody, tylko tak, no.
Mhm, mhm, mhm.
Chyba że to zmienili, nie?
Nie, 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 jest tak.
To mi się wydaje, że to jest to samo. Dobra, ja tutaj wstawiam jeden wózek, to będzie.
Zrzucam na dół te deski.
Ej, to ja teraz pościągać. Ciekawe, czy się by zawaliło, jakbyś pościągnął. Chyba nie chcę sprawdzać.
Jak się zawali, to tam budujesz.
To sprawdzam.
Ja wiem, <laughs> tu ten.
Uważaj!
Tak, tak to miało być? To. <laughs> Kurwa, ile tego lata. Rzuć, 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 może złapię, nie będę musiał schodzić. Jedna, jeszcze jedna. <laughs>
Złapał, złapał.
Tak, tak, da się, no da się właśnie normalnie.
Elegancko. O! Sm smrodek!
O.
Zasmrodził.
O nie, utknąłem. Boże, Boże, Boże.
Inna deska.
Nie, spadłem.
Ej. Tak, to jest inna. To są różne długości desek.
Ej, wszyscy są w tej chacie, kurwa. <laughs> Teraz. Łącznie z tamtą Wiktorią, czego ona się tam nazywała.
Secret.
No nie, ej, zsuwam się z tego.
O,
Pokurwi mnie.
a kto ją nazwał?
Czemu kto ją nazwał?
Ty nazwałeś?
Znaczy nie, ona się Wiktoria nazywa.
Możemy ją nazwać Beata.
Ona, ten, mo, mo, można nazwać oczywiście jak inaczej. Ona ogólnie, ona ma na imię Wiktoria, ta, bo to jest, to jest córka właściciela wyspy.
To co jej się stało?
Została zmutowana.
A czemu?
Eee, nie pamiętam, wiesz dlaczego już tam. Nie wiem, czy, to, czy nie ten, to ten się jak zbuntował. Ten kurwa, ten, ten taki, co chodził w tym, w tym polarku świecącym.
Co chodzi w parku świecącym?
No nie.
Ogólnie ten, ten co na początku strzelił, tak.
Nam w pysk strzelił. Boże, jak ona w krwi cała.
Z, dokładnie nie wiem, bo nie skończyłem, fab-, nie skończyłem fabuły w tym. Także wiecie, to trzeba ten.
Czekajcie, bo muszę tam na tył iść, żeby deski móc położyć w ogóle. Tam od tyłu trzeba to zacząć kończyć, bo jak z przodu zrobimy, to nie będzie jak się ruszyć.
Słuchaj, ale tu, tu nie wiem, czy taki dach można zrobić, czekaj, bo tu...
Można. Tak pokazywało, tylko nie wiem jak jeszcze.
Aha, bo tu chyba, ale nie, to chyba słupek, no bo...
Nie.
Aha, dobra, czekaj, tak? O, tak.
A to z całych, czy...
Nie, tu z całej kłody, tak, patrz.
Czekaj, o kurwa.
A roz, rozwalił, rozwaliłeś ty to, czy co?
<laughs> Tak, bo chciałem...
Bo mi zniknęło, mi zniknęły te.
Chciałem deskę, a rozwaliłem to. No.
Tu nie ma już nic, tu już nie ma nic.
O, jak fajnie świeci.
To jutro. Jeszcze coś spróbuję. No, ale klimatycznie tu będzie. Okna się wydupi jeszcze jakie. Krzesełka, stół damy. Normalnie będzie, kurwa. Elegancko.
Jeszcze, jeszcze tutaj niektóre kanibalki to przyjadą tutaj z, z, za parówkę, tak?
Człowieku. Wiesz co tu będzie?
Dobra, spać.
O, to jakaś belka.
Spać, potem, potem spać i zapisać grę tylko, nie?
Idę.